A ktoś z was zna może odpowiedź na to pytanie? Dobra, to poszukajmy jej razem. Yo. Nie mów mi, jak mam żyć, bo co?
Bo ja dobrze wiem, jak i co.
Co?
I nie pomoże mi już nic.
Jak co?
Jak nie pomogę sam sobie, sobie, sam sobie, sobie, sobie.
Nie mów mi, jak mam żyć, bo co?
Bo ja dobrze wiem, jak i co.
I co?
I nie pomoże mi już nic. Nie pomoże, jak nie pomogę sam sobie, sobie, sam sobie, sobie, sobie.
Gaśnie światło, wszyscy wyszli. Zostaję ja i na dwóch myśli. Na zegarku parę minut po pierwszej. Jak znudzi mi się rap, znowu będę pisał wiersze. Co mnie moda, piszę o tym, co dotyka. Moi ludzie po rozwodach, moi ludzie po trójkach. Krótka droga z porodówki do kostnicy. Przyszedłem na świat nagi i odejdę z niczym. Wszyscy dookoła chcą wypchać portfele, a jak gdzie nie spojrzę, widzę marność jak kochelę tej. Składam się z odbitych części jak witra. Prędzej się skaleczysz niż ze mną wygrasz. Psycholog mi mówił, nie jesteś sam na świecie, a że kosztował dwie paki. Nikt nie ma gotowej odpowiedzi, gdy umiera nadzieja.
Rodzą się poeci.
Jak mam żyć, bo co?
Bo ja dobrze wiem, jak i co.
I co?
I nie pomoże mi już nic.
Jak co?
Jak nie pomogę sam sobie, sobie, sam sobie, sobie.
Nie mów mi, jak mam żyć, bo co?
Bo ja dobrze wiem, jak i co.
I nie pomoże mi już nic. Jak co?
Jak nie pomogę sam sobie, sobie, sam sobie, sobie.
Teraz wy, głośno! Nie mów mi, jak mam żyć, bo co?
Bo ja dobrze wiem, jak i co.
I co?
I nie pomoże mi już nic.
Jak co?
Jak nie pomogę sam sobie, sobie, sam sobie, sobie.
Nie mów mi, jak mam żyć!
Bo ja dobrze wiem, jak i co.
I co?
I nie pomoże mi już nic.
Jak co?
Jak nie pomogę sam sobie, sobie, sam sobie, sobie, sobie.